Cześć wszystkim. Dzisiaj chciałem Wam pokazać taką zabawkę dla dzieci, dla bardzo małych dzieci. Jest to chodzik, ale też jeździk. Tak jak widzicie na opakowaniu, będzie to samochodzik. Nie jest to taki zaawansowany samochodzik elektryczny, który ma napęd elektryczny i różne inne bajery, ponieważ takie samochodziki kosztują około nawet 1000 zł albo i więcej. To jest zwykły samochodzik, jeździk za trochę powyżej 100 zł. Jak widzicie, są różne modele, zarówno kolorystyczne, jak i modele, które mają naśladować różne marki aut. A zaraz zobaczymy, co jest w tym pudełku. A jeżeli chodzi o funkcje, czy tam dodatki do tego samochodziku, to tak jak mówię, jest siedzenie, pod tym siedzeniem jest pewnego rodzaju schowek. Jest taka podstawka, która powoduje, że samochodzik nie będzie skręcał, z tego co rozumiem, że będzie bardziej stał w miejscu. Jakiś system, który umożliwia, ułatwia skręcanie. I fajny wygląd, tak to opisali. Natomiast z takich rzeczy jeszcze, jakie to autko ma, to ma światła i ma klakson na kierownicy. Dobra, zaraz zobaczymy. Patrzę, czy coś tu jeszcze jest, ale tu chyba nic specjalnego już nie ma. Zobaczymy, jak wygląda taki samochodzik, z jakich elementów jest wykonany, czy wygląda to porządnie, czy niespecjalnie. Taki standardowy unboxing. Dobra. Okej. Samochodzik pewnie będzie w częściach, przynajmniej w jakimś stopniu, ale już będziemy co nieco widzieć. Dobra, i co my tu mamy? Koła, wszystko z plastiku, jest to taki plastik, powiedziałbym, pusty, jakiejś takiej średniej jakości. Zastanawiam się tylko, jak takie koła, tu mamy pewnego rodzaju łączenie. Zastanawiam się, jak takie koła będą się zachowywać tak naprawdę na chociażby panelach, tak? Czy one przypadkiem nie będą rysować, ale to do sprawdzenia. 4 koła standardowo. <laughs> Alufelgi, a właściwie dekle do założenia takie koło. Teraz zobaczymy, czy to... Tak, tu są takie otwory, tu mamy takie wypustki. One są samozatrzaskowe, można powiedzieć, czyli jeżeli włożymy je, to one się zatrzasną. No nawet ładnie wygląda takie koło już z takim kołpakiem. Dobra. Co mamy dalej? Kierownica.
Zawiązane, już pokazuję, żeby zobaczyć też. A, te kołpaki jakby co, to nie jest żadne aluminium, nie? To jest taki bardzo, bardzo prosty plastik, leciutki. Kierownica nie jest jak obszyta skórą, czy jak, tak jak mówię, w takich bardzo drogich modelach. Tutaj mamy jakiś kabelek, którym będziemy podłączać ją do samego autka. Można zablokować dźwięk, z tego co rozumiem. Tutaj jest ten kluczyk, żeby dziecko nas nie denerwowało, jak będzie przesadzać. To jest zwykły dźwięk i tu będzie pewnie jakaś melodyjka, która będzie się załączała po wciśnięciu tego przycisku. To jest taki, można powiedzieć, poręcz, która sprawia, że ten samochód jest chodzikiem, czyli to będzie z tyłu, dziecko może sobie pchać. Równie dobrze tak naprawdę, jak dziecko sobie siedzi, my możemy pchać za tą poręcz. Natomiast ona jest bardzo niska, więc to nie jest takie wygodne jak w przypadku takich samochodzików, które są zaprojektowane stricte po to, żeby dziecko sobie siedziało, a rodzic je po prostu pchał. To, jak rozumiem, jest ta stopka, żeby zapobiegająca temu, że to autko może się wywrócić. Czyli pewnie to ma być umieszczone z tyłu, powoduje, że to auto nie może do tyłu się wywrócić, bo jest ta taka stopka. To dekle. Jak widzicie, autko jest w różowym kolorze, także raczej dla dziewczynki, chociaż teraz przy gender to różnie bywa. Dobra, tu jeszcze coś jest? Nie. Okej. Teraz tak, wszystko jest w jednej części. Dobra. Autko wygląda w ten sposób. Różowe, plastik, raczej słabej jakości. To, tak trzymając to w ręku, to czuję, jakbym trzymał jakiś taki plastik, z którego robi się nocniki dla dzieci. Cienki plastik, wyginający się, nic specjalnego, no ale tak jak mówię, to jest zabawka za trochę ponad 100 zł. Natomiast jeżeli chodzi o samą jakąś ilość, nie wiem, detali, mamy światła, mamy jakiś znaczek, który jest nijakim znaczkiem, nie, znaczy w sensie nie ma takiej marki, która miała samochodu, która miała taki znaczek. Mamy naklejkę, która ma jak tablicę rejestracyjną. Naklejkę mówiącą, jakby udającą jakiś wlot powietrza i pojemność silnika. Z drugiej strony to samo. Z przodu to nie jest naklejka, to jest plastik osobny. Przód auta, ta sama naklejka, która ma wskazywać na jakąś markę. Reflektor, grill, który jest naklejką.
I to wszystko. Miejsce tutaj na kierownicę. I tak naprawdę tutaj schowek. W tym schowku elementy, instrukcja, elementy do złożenia, także fajnie, że jest, że nie trzeba kombinować, chociaż złożenie tego powinno być dość proste. Jakaś naklejka, dzięki której możemy wpisać jakąś swoją rejestrację, jaką chcemy i nakleić taką naklejkę, a nie taka jak jest fabrycznie. I tak naprawdę ten klucz to jeszcze do końca nie wiem, do czego będzie, ale to będą osie samochodu, przód i tył. A ten klucz nie wiem, czy on będzie służył do, żeby pomóc coś skręcać, czy to będzie zupełnie co innego. Zakładam, że to może być jakaś pomoc przy skręcaniu. Tak jak mówię, tutaj można włożyć jakieś rzeczy związane z tym autkiem, można włożyć inne zabawki jakieś. Dziecko może się bawić, że nie wiem, jedzie na piknik, coś w tym stylu i tam coś ze sobą zabiera, tak? Sama rączka trafi tutaj. O, to będzie wyglądało w ten sposób, więc tak jak powiedziałem, nie jest zbyt duża. Dobra, generalnie jeżeli chodzi o sam unboxing i jak wyglądają te części z jakimś takim opisem, a to jest jakby cały plastik, to nie jest jakieś skórzane, miękkie, to jest po prostu plastikowe. Tak jak mówię, to jest jeżeli chodzi o części, wykonanie trochę tych części, jak wygląda unboxing. Jest to raczej lekko tandetne, ale tanie, a poza tym dziecko dość szybko z takich rzeczy wyrasta, bo będzie po prostu za duże, za ciężkie, albo nie będzie już, albo się znudzi, więc też wydaje mi się, że nie warto co, nie wiem, kupować aut dla dzieci za 1000 zł, bo za 1000 zł to prawie, że można kupić auto <laughs> działające dla siebie. Dobra, tyle ode mnie z tym razem i do zobaczenia następnym. Na razie, cześć.